Przygotowania do nowego sezonu Widzew zaczął tuż po meczu ze Zniczem. Wówczas trener Marcin Kaczmarek został zmieniony przez Enkeleida Dobiego. Klub zdecydował się na ten ruch, mimo że trener osiągnął cel sportowy, jakim był awans do pierwszej ligi, ponieważ drużyna prezentowała fatalny styl i wręcz wczłapała się do pierwszej ligi. Zadanie przed nowym trenerem nie wydawało się łatwe, ponieważ wówczas poziom organizacji gry w Widzewie był mniej więcej taki, jak scena dymienia w filmie Nic Śmiesznego.
Dymić! Dym! Białczek, w lewo! Prawo! Dawaj, dawaj!
Wszystkie te zmiany były możliwe z tego względu, że klub znowu sprzedał szesnaście tysięcy karnetów.
Podobno w Łodzi mają takich kibiców. Mają.
Kibice znowu uwierzyli, że jest szansa na, na to, że Widzew pójdzie do przodu i znowu zacznie grać fajną piłkę.
Czekam wciąż, wierzę wciąż, że może coś się zmieni.
Trener Dobi szybko zabrał się za pracę i ustalił swoje zasady gry. Widzew miał grać z pomysłem, miał grać odważnie, do końca i agresywnie.
Z własnego doświadczenia wiem, że nie ma nic gorszego jak banda indywidualistów. Dlatego wyjaśnię wam zasady, które musicie przestrzegać w tym domu. Po pierwsze, primo, przyszliście tu do pracy, a nie na papierocha, pogaduchy i strojenie głupich min.
Pierwsze trzy kolejki i mecz z Radomiakiem, później z Chrobrym, a następnie derby, delikatnie mówiąc, nie przebiegły po naszej myśli.
Nie wyszło.
Porażki cztery jeden z Radomiakiem, trzy zero z Chrobrym i zero dwa w derbach to w zasadzie było twarde lądowanie. O meczu derbowym najchętniej byśmy zapomnieli, ale coś, o czym będziemy pamiętać, to Bartek Poczobut, a w zasadzie to, co sobie powiedział tuż przed meczem.
Masz być jak bulterier,
Będę.
jak wściekły byk,
Będę.
jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
W tych trzech pierwszych meczach najbardziej brakowało nam zgrania, jakości oraz skuteczności. To, czego nie można było zarzucić piłkarzom, to na pewno braku zaangażowania. Tylko pytanie, czy ambitna gra to jest jednocześnie szczyt naszych ambicji.
Za godzinę muszę być w Wanesie. Nie chcę się spóźnić.
Czy stanie na bramce w Wanesie to jest szczyt twoich ambicji?
Po derbach i meczach z teoretycznie mocniejszymi przeciwnikami miały przyjść łatwiejsze mecze. Wówczas graliśmy ze Stomilem.
Mieszka tu jakiś cwaniak?
Cwaniakiem okazał się Merville Fundambu, który cudownym strzałem z przewrotki dał prowadzenie w meczu ze Stomilem. Przez moment Merville stał się y, ulubieńcem kibiców Widzewa i pojawił się na ustach w zasadzie większości kibiców. No i przede wszystkim dał nadzieję na to, że być może ten sezon nie będzie wcale taki zły.
Nie ma nikt takiej nadziei jak ja.
Widzew wygrał również kolejny mecz z Zagłębiem. U niektórych pojawiły się wtedy myśli, że w końcu <laughs> mamy pierwszy raz od dawna serię zwycięstw. Kolejny mecz z Sosnowcem nie ułożył się po naszej myśli. Szybkie czerwo dla Nowaka, później stracona bramka, ale Widzew wrócił do gry i po naprawdę ambitnej walce zdołał wyrównać po strzale Patryka Muchy w końcówce. W następnym meczu z Puszczą Niepołomice w zasadzie wszyscy mogliśmy się poczuć, jakbyśmy dostali obuchem w głowę. W meczu z Sandecją Nowy Sącz mogło być różnie, ale wtedy odpalił on. Marcin Robak, człowiek, na którego chyba wszyscy tak naprawdę najbardziej liczymy. Sandecja miała swoje okazje, ale dowieźliśmy wynik i wygraliśmy dwa jeden.
No i kto jest zebeściak? Kto jest zebeściak, pyta. Ty. Jaki ty, jaki ty pan? I pełnym zdaniem. Pan Wąski jest dybeściak.
W następnym meczu z Łęczną zabrakło nam w składzie napastnika, ale zabrakło nam tak naprawdę przede wszystkim wiary, że możemy ich ograć, mimo że tak naprawdę Łęczna była zespołem, który wcześniej nie trenował z uwagi na COVID.
Nie wyszło.
Okazje w tym meczu mieliśmy bardzo dobre, a Łęczna w dodatku grała końcówkę w dziesiątkę.
Nie wyszło.
Z Miedzią Legnica było dokładnie odwrotnie. To my byliśmy drużyną wracającą po przerwie covidowej. Miedź miała przewagę optyczną, ale to my byliśmy drużyną, która tworzyła sobie okazję. Prowadziliśmy jeden zero i niestety daliśmy sobie wbić bramkę w ostatniej minucie.
Tak blisko, tak blisko.
Gdyby jakiś kibic Widzewa wyjechał na rok i po roku przerwy poszedł na stadion i zobaczył mecz z G K S-em Bełchatów, to w zasadzie zobaczyłby to, co mniej więcej oglądamy od roku. Co to w ogóle jest?
To jest dramat, kurwa.
I to nie jest też tak, że kibice Widzewa nie mają litości i cierpliwości. To tylko pierwsza liga w końcu i chyba nikt normalny tutaj nie oczekuje nie wiadomo czego.
I co? Są bunkry?
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
To czego w takim razie dowiedzieliśmy się po jednej trzeciej sezonu? Po pierwsze, no to chyba nie będzie sezon, po którym awansujemy. Choć nigdy nie mów nigdy.
Po drugie, jak to by powiedziała młodzież, Widzew od kilku sezonów nie umie w okienka transferowe. Co prawda jest dyrektor sportowy, ale sam on chyba nie do końca wie, w jakiej roli jest w klubie. Chociaż dobre jest to, że Widzew ostatnio zatrudnił dyrektora scoutingu, a pan Mirosław Leszczyński złożył jasną deklarację.
Wszystkich bierzemy, wszystkich oglądamy i co nam menadżerowie podsyłają, no to, to już nie będzie tak. Po prostu my będziemy dzwonić do menadżerów.
W ogóle kibice zastanawiają się, jaki jest pomysł trenera na grę Widzewa i na czym ta gra w ogóle ma polegać. Czy może nam pan na to pytanie odpowiedzieć?
No nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Aha, jest jeszcze jedna rzecz, którą dowiedzieliśmy się po tej jednej trzeciej sezonu.
Ja myślę, że to jest y, najlepsza rzecz, jaka mogła spotkać Widzew, że mają taką panią prezes. Wiem, że już było w pewnym momencie gorąco w Łodzi, ale myślę, że o przyszłość klubu kibice mogą być spokojni.
No to... No to może wszyscy zaśpiewajmy.
Łubu dubu, łubu dubu, niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam!
Kredyt zaufania, jakim kibice obdarzyli włodarzy Widzewa, już dawno się skończył. Parasol ochronny nad trenerem Dobim również. Tylko nieliczna grupa w tym momencie jeszcze wierzy, że...
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie.